Cześć, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Witajcie w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że w lepszej jakości niż zawsze. Co?
A co tu trzymasz w ręce?
Tak, nagrywamy dzisiaj pierwszego vloga aparatem. Mamy nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Będzie Wam się fajniej oglądać.
Jeszcze statyw musimy kupić do niego.
Tak, jeszcze statyw musimy zakupić, bo na razie to ja tak trzymam go ręką. Ale już widzę, że będzie lepiej. Dzisiaj jest u nas sobota, ma być niesamowicie gorący dzień, ma być 30 stopni na dworze. No a sobota to u nas jest dniem ogarniania. Muszę poogarniać tutaj ten burdel. Wam pokażę, o. Wszędzie jest burdel.
Nie.
Po całym <laughs> tygodniu. Napiszcie mi w komentarzu, czy wy też zostawiacie na weekend takie sprzątanie. Ja tak jeszcze do środy jakoś się staram odkładać te rzeczy na miejsce, a potem to już <laughs> tak już leci.
To jakoś idzie.
Czeka się, żeby zebrać to wszystko naraz w sobotę. Jeszcze dzisiaj zamierzam poprzesadzać moje filodendrony. Tego filodendrona Gloriosum, White Princess, Prince of Orange, bo one nadal siedzą w podłożu produkcyjnym. Jeszcze sobie teraz tak przypomniałam, że w podłożu produkcyjnym dalej trzymam tą moją marantę Lemon Lime, a ona w ogóle to zaczęła kwitnąć. Więc no fajnie. Ta maranta variegata też kwitnie. No Miłosz, zafascynowany patrzysz.
Dobrze, przyglądam się funkcjom, jakie się wyświetlają na aparacie, nie ogarniam połowy z nich.
Tak, tak, tak. No napiszcie, czy widzicie różnicę w jakości, bo jesteśmy ciekawi, czy te pieniądze były tego warte.
Przynajmniej może nie będzie tak prześwietlać kadrów.
No, dobra. Do roboty, ale najpierw trzeba wypić kawkę.
Will you ever be in love with me? Share a piece of your emotion, or will I stay here in the back and see how you squander your devotion? All the time I wish for more, a way to sweep you off the floor.
My skończyliśmy sprzątać pokój, teraz pokażę, jak wam to wygląda, żebyście nie myśleli, że żyjemy w syfie. O, tutaj kanapa ogarnięta. Roślinki też ogarnięte. Jestem zadowolona, bo moja monstera Peru zaczęła w końcu rosnąć, wypuszcza nowe liście. Tutaj te starce, co je tak poprzestawiałam wtedy, z okna wzięłam i powiesiłam je po bokach. To też widzę, że rosną, ale na razie jest dużo słońca, więc to tak nic dziwnego, że rosną. I będę musiała przesadzić te filodendrony. Ale z przesadzania to my sobie zrobimy chyba osobny odcinek, bo jest dużo roślin do przesadzania.
Między innymi te filodendrony. Jeszcze pokażę Wam, jak patyczek urósł. O, on był taki malutki, a ostatnio tak patrzę, że tak szybko zaczął rosnąć. Na szeflerze powiesiłam świerstki, bo ona też miała wciory. I widzę, że wszystko wyjadły. Jestem niesamowicie zadowolona z tych świerstków. Tutaj ogarnięty regał z moimi roślinkami. Tam, gdzie mam najwięcej roślin. Porywałam suche listki. No i wszystko widzę, że rośnie. A tutaj zadowolony Miłosz, bo jego stanowisko też już jest posprzątane. Wiecie, co mnie najbardziej denerwuje u Miłosza? To jego butelki wody. On takie tak weźmie i porozstawia, żeby mu rumba nie tarmosiła.
Green skina, tak nie wolno go przestawiać.
Tutaj przy wejściu do domu mam zasianą bazylię. To jest bazylia z nasion, ale jeżeli Wam się nie chce bawić w sianie bazylii z nasion, to też fajnie jest ją sobie kupić w sklepie i po prostu pociąć na sadzonki i dać do wody i ona normalnie Wam puści korzenie. Więc to też jest fajny sposób. Tutaj widzę, że moja niestety ma mszycę, będę musiała ją opryskać. Szkoda, bo nie chciałam jej niczym traktować, bo to wiadomo, jest produkt do jedzenia hodowany, więc chciałoby się, jak się samemu hoduje, to hodować to bez chemii. Dalej jest pelargonia. Tą pelargonię to już chyba mam z 4 albo 5 lat i ona co roku ją wynoszę, przycinam i ładnie kwitnie. Dalej jest największy śmieciuch, jaki tylko może być, to jest szczawik. Ja mam akurat ten różowy, chciałabym w przyszłości mieć też inne odmiany, bo ja bardzo lubię szczawiki, tylko nie lubię ich kwiatów. O, bo zobaczcie, jak się sypią. Na dworze to jeszcze jest do zniesienia, ale w domu masakracja. Dalej wyniosłam tego swojego hibiskusa. On, myślałam, że będzie kwit, ale też mi złapał mszycę i nic z tego nie będzie. Też będę musiała go opryskać, to chyba od tej bazylii. Dalej stoją koleusy. Ja bardzo lubię koleusy, bo one mają te ozdobne liście. I wiadomo, jak to jest, roślina kwitnąca wam przekwitnie i później wygląda niespecjalnie, a takie rośliny z ozdobnych liści zawsze wyglądają super. No i tutaj jest ta niespodzianka, o której mówiłam. Pamiętacie, to było niedawno, chyba 2 odcinki temu. Przycinałam eukaliptusa. O, i on już tutaj wypuszcza młode pędy. A pamiętacie, jaki on był taki wybujały, uschnięty i tak dalej. Myślałam, że on już zdechnie, a on mi tutaj ładnie odbił. Chyba też go przesadzę do innej doniczki. W ogóle jak macie eukaliptusa, to tu jest taki pijak. Go trzeba podlewać 2 razy w tygodniu.
Bo te liście zaczynają mu więdnąć, niestety. Ja swojego tak przesuszyłam, że wszystkie liście mu uschły i opadły. Korzystając z okazji, że dzisiaj mam trochę więcej czasu i szybciej mi poszło sprzątanie i w ogóle jakoś tak mi się dzisiaj bardziej chce wszystko robić, to wezmę i umyję tą monsterę, bo we Wrocławiu jest taki kurz, że praktycznie co tydzień ona te liście ma całe już okurzone. Takie o, no. I zrobiłam sobie ten roztwór z olejku nim. I wezmę ją, umyję. Pokażę Wam, jak to robię. I jeszcze nie wiem, co zrobić. Czy się pozbyć tych liści takich przypalonych, czy nie. W sumie z daleka, no zobaczcie, one się tak nie rzucają za bardzo w oczy. Ale mnie to tak trochę przeszkadza. To w ogóle te plamy to są te części monstery, gdzie ona była taka najbardziej wypita przez wciornastki, co Wam pokazywałam, że ona miała te wciory paskudne. Później ja to umyłam i od słońca ona jeszcze została trochę przypalona słońcem i tak no wygląda niestety. Czekam, aż będzie miała te liście Big Form. Tutaj mam takiego tego jednego liścia, co dosadziłam z tych pędów, co obcinałam. No i on też jest taki zdechły, no cóż, trudno. Niedługo ją potnę i sobie zrobię od nowa taką fajną, zgrabną monsterkę. Tak jak mówiłam, będę przemywać te liście roztworem z olejku nim. Tak jak Wam ostatnio pokazywałam, ja daję przygotowaną wodę, żeby była miękka, krople płynu do naczyń i krople olejku nim na taką, no na ten dozownik taki standardowy z Pepco albo z Ikei. No i jeszcze będę używała skarpetek, które mi zostały takie bez pary, bo fajnie jest sobie wykorzystać, a nie od razu wyrzucić do kosza. Ja właśnie takie bezpartyjne, jak ja to mówię, skarpetki wykorzystuję właśnie do przemywania liści, bo to fajnie można sobie założyć na rękę. To będzie lepiej, bo to jest mniej taka stopkowa. No i przemyć zgrabnie sobie liście, zamiast stosować jakieś takie specjalne szmatki. Więc biorę się do roboty.
Let's be honest for a second. Yeah, you're being over your head, babe. 'Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me.
Something brand new. You said this is something.
Zobaczcie, jak się pięknie błyszczą teraz te liście monsterki. Mam nadzieję, że ona niedługo mi wypuści jakiś taki fajny liść. Ostatnio wypuściła tego. I tak fajnie, że jest powcinany. Te nowe liście monstery, one zawsze są takie ładne, błyszczące, świeżo zielone. Jeszcze tak Wam mówiłam o tych kwitnących marantach, a ich nie pokazałam. Tutaj maranta lemon lime, ona odrzuciła te stare kwiatki, ale tutaj o, idą nowe. Teraz aparat fokusuje na mnie. Jestem profesjonalnym vlogerem, zasłaniam twarz. <laughs> I on się ze mnie śmieje. <laughs> No, ale fajnie rośnie ta maranta lemon lime. Ostatnio czytałam na jakimś blogu, że to jest chyba jedna z najszybciej rosnących marant. W ogóle jestem taka zafascynowana tymi marantami, bo jak kalatee mi nie chciały rosnąć, tak maranty ekstra. Jestem taka zadowolona. Tutaj na tej marancie variegacie zobaczcie bardziej o te kwiatuszki. O, takie malutkie. Nie wiem, czy one pełnią tam taką funkcję ozdobną, ale fajnie, że kwitnie, to znaczy, że roślinie jest dobrze, że wypuszcza kwiaty. W ogóle jak ona się rozrosła. Pamiętacie, jak ja sadziłam tą sadzonkę tej maranty variegaty, to były dosłownie dwa listki. Oj, tutaj jeszcze są świrstki, bo ona miała wciory. Bo tak zauważyłam, że jeden liść jej pożółkł, a tam ich siedziało pełno i się pasły. Ale świrstki wszystkie wyjadły i zobaczcie, no już jej te liście nie żółkną, więc to znaczy, że świrstki żerują i wyjadają te wredne wciory. Też nie widzę, żeby żaden wcior na niej siedział. Więc no ekstra. Jestem taka zadowolona z tych świrstków. To jest rewolucja w walce z wciorami. Jeszcze muszę poszukać, czy nie ma czegoś na tarczniki.
<laughs> Większe wciory.
<laughs>
Znaczy te świrstki.
No, muszę zobaczyć, czy nie ma czegoś na tarczniki. Takiego jakiegoś ich przeciwnika godnego, żeby wyjadło te tarczniki, bo znowu mam je na tych storczykach dwóch, co miałam w łazience. Niestety tam zabieg oczyszczania przeprowadziłam niezbyt dokładnie i one się zaraziły jeszcze od takiej kluzji, co tam stoi. I w ogóle jest masakra, cały parapet oblepiony. Oszczędzę Wam tego nieapetycznego widoku. <laughs> Muszę to posprzątać. Widzieliście, jak wyglądają tarczniki. Ja robiłam osobno o nich film, jak mi się udało je zwalczyć na innym parapecie, na storczykach i na sukulentach. Tamte niestety dwa storczyki już mi się nie chciało tak dokładnie wybierać tych tarczników patyczkiem z alkoholem i ich tam oczyszczać dokładnie, no i takie są efekty, że niestety zawsze jakiś tam przetrwa i to wyłazi. A szczególnie tarczniki wychodzą wtedy, gdy powietrze jest mniej wilgotne, mniej zraszamy te rośliny. Też ich jak nie podlejemy, no to wiadomo, ta powietrze się robi suche, no i one wtedy wyłażą i tak przypominamy sobie o tej roślinie po tygodniu, patrzymy, a ona taka cała oblepiona w tych obleśnych tarcznikach, wszystko wkoło w tym wkleju takim. Fuj! Nienawidzę.
Straluchy.
No, muszę zobaczyć w internecie właśnie, czy nie ma czegoś typu te świrstki na te tarczniki, ale chyba nie ma. Tak samo ostatnio jakaś pani pisała, czy jest coś na wełnowca. Na wełnowca też nie widziałam, ale z wełnowcem można sobie poradzić właśnie podobnie jak z tarcznikami, że nasączamy ten patyczek z alkoholem i zbieramy te wełnowce. No i to też musimy wtedy dokładnie je wyzbierać. Niestety, no bo inaczej jak tam jakiś się uchowa, no to znowu nam to wylezie. No, tak to jest. Miłoszu, było Cię mało w tym vlogu, chodź się pożegnać z widzami.
Idę.
No. <laughs> Tak. <laughs>
Jestem. To tam?
Miłosz przyszedł, więc dziękujemy Wam za oglądanie. Pamiętajcie, aby nam zostawić suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, bo widzę, że 60% naszych widzów dalej nas nie subskrybuje, a oglądają, a brzydko jest tak oglądać bez suba.
Albo dwa. Ale słuchaj. Tak, ale mogą zrobić tak jak matka jednego, że zmusiła go, żeby zasubskrybował.
No. A nie, to jakaś pani pisała, że zmusiła swoje dzieci, żeby zasubskrybowały ten kanał, bo ich wydziedziczy, więc bierzcie z niej przykład. No.
No, to ile mają dzieci, tyle subów czekamy.
Tak. Jeżeli nie chce Wam się pisać nic skomplikowanego w komentarzu, zostawcie nam emotikonkę. Jeżyki, serduszka zielone i roślinki mile widziane w komentarzach. No, to pa.
No, trzymajcie się.